What the foul?
Johnny Manziel bije fana. Wygląda na to, że powinniśmy dać Johnnemu Manzielowi nową ksywkę. Może Johnny Pipka Cios Manziel? Chris Gonos stwierdził, że był w hotelowym lobby ze swoją dziewczyną i przyjaciółmi, kiedy zauważył Johnnego. Gdy chciał podejść się przywitać, fani, którzy go otaczali, rzucili się na niego. Ale gwiazdą był tu brat Gonosa, który pojawił się znikąd i powalił Johnnego na ziemię. Gonos mówi, że ktoś z jego przyjaciół uderzył Manziela prosto w twarz. Gdy na miejscu pojawiła się ochrona i obezwładniła braci, Johnny Pipka Cios Manziel postanowił zaatakować. Jednak to, co zrobił, ledwo można było nazwać ciosem. Nie wiadomo, czy to zdarzenie znajdzie swój finał w sądzie.